Słuchajcie, drodzy widzowie, pytaliście się na przestrzeni ostatnich dni, czy opłaca się zainwestować w Astin, czy przypadkiem nie będzie promocji i to będzie pierwszy taki event. I powiem wam szczerze, wydaje mi się, że raczej powinna być promocja. Valve nie powinno przespać promocji, ponieważ zarabiają na niej najwięcej pieniędzy. I z ciekawszej rzeczy wam jeszcze mogę dopowiedzieć, że nieważne jak byście kupili te kapsułki, powiedzmy po 3,50, to bylibyście w stanie je posprzedawać za kilka złotych w aktualnym momencie. W sensie pamiętajcie, że jest ten trade ban 7-dniowy, czy tam nawet 8, w zależności od tego, kiedy kupicie. Ale co tu się dzieje? Dlaczego w ogóle ktoś to kupuje razy dwa ceny tego, co jest w sklepie? O co w ogóle w tym chodzi? W sensie te niektóre kapsułki mają naprawdę dość ciekawy mnożnik. Zobaczcie, tutaj się dało sprzedać ostatnio za 15 zł, to dosłownie kilka dni temu było. Tutaj za 9 i to nawet nie małe ilości, tak będę z wami szczery. Kilkanaście, kilkadziesiąt kapsułek się na spokojnie dało tu sprzedać. Tutaj mamy identyczną sytuację. Z 3 zł poleciało sobie nagle na 6 zł. Jakby czemu, po co? I stoi za 5,50. Czemu tu są buy ordery 5,50? Ktoś mi to wytłumaczy, dlaczego tak się to w ogóle dzieje? To nawet nie ma żadnego logicznego sensu, bo w aktualnym momencie jesteście w stanie kupić za 100% Steam Balansu niektóre kapsułki i je sprzedać zyskiem. Czemu? Po co? Jakby o co tu w ogóle chodzi? Jak macie te kapsułki bez trade bana, to korzystajcie, bo nie wiem, czy widzieliście, no niektóre kosztują po złotówkę, no ale czemu to kosztuje 6 zł prawie? Czemu to kosztuje ponad 6 zł? Czemu to 7 zł kosztuje? Nie wiem, widzowie. A jeżeli chodzi o okres długoterminowy, to nie jestem w stanie wam aktualnie odpowiedzieć, bo pamiętajcie, że według mnie zawsze trzeba czekać na nic innego jak promocję. Dlaczego zawsze trzeba czekać na promocję? Dlatego, że na promocji wtedy dowiadujemy się, jaki jest rzeczywisty, realniejszy supply. W aktualnym momencie widzimy, że jest tego po prostu mało, ponieważ nie ma promocji. Najprawdopodobniej większa ilość osób czeka na promocję i dopiero podczas promocji będzie w stanie w to inwestować. Przy okazji również możecie sobie wejść na CS ROI i zaobserwować, jakie te kapsułki mają ROI. I ktoś zaraz powie, no słabe, nie opłaca się otwierać. Jasne, jeżeli się nie opłaca ich otwierać, to jest to na razie dla nas dobre. Dlaczego na razie jest to dla nas dobre? Dlatego, że im mniejsze ROI, tym mniejsze zainteresowanie w danym momencie na kapsułki. Dla nas dobrym sytuacją by było, jakby na przykład te kapsułki miał po zakończeniu bycia, wiecie, w grze, promocji swojej, o ile w ogóle będzie ta promocja, ale ja coś wam powiem, że czuję, że dnia dzisiejszego coś musi być, bo dnia wczorajszego około godziny 15 wywaliło serwery. Około 15 wywaliło serwery. Dnia w sumie później, no około wieczora, coś takiego, coś tutaj w plikach gry się zmieniło, więc niech oni w końcu dają tę aktualizację, niech oni w końcu przywrócą tego casha, jak tutaj już nawet niektórzy przypominają sobie, co nie. I niech tutaj, dobra, ale Mirka to proszę akurat zostawić, panie gazowany. Mirek jest bardzo fajny. I niech oni przy okazji w końcu dodadzą tą promocję, bo wiele z was na to czeka, tak szczerze. Podsumowując cały ten materiał, według mnie dnia jutrzejszego coś może być. Według mnie to bardzo dobra wiadomość, że aktualnie te kapsułki nie mają około 100% ROI, jak to było podczas Paryża, chociaż trzeba to Paryżowi oddać, że to jednak było przy promocji, a tutaj nie ma promocji. I kolejna rzecz jest taka, że dlaczego te kapsułki są tu takie drogie? Jakby o co tu w ogóle chodzi?
Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, widzowie, wstępnie ciekawie się to wszystko zapowiada i jeszcze od siebie mogę dodać, że papierki są bardzo ładne. Papierki są bardzo ładne pod względem zdrapania i zostawienia ich na jakieś czarne mapy, na jakieś ciemne mapy. Bardzo fajnie to wygląda, a wstępnie nie kosztują dużo, więc jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało podczas promocji. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie, czy wy będziecie się przygotowywali do zainwestowania w Astin. I co, jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających oraz na nic innego jak CSV z mojego refa i Discordzika, gdzie macie konkursik na 20 polskich złotych. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.